Wos na głowie. Podstawowy kurs wiedzy o społeczeństwie i państwie. Część ósma. Państwo, o jakim marzę. Państwo idealne, państwo marzeń to odwieczna refleksja nad światem, nad sensem zbiorowego życia. Wielu z nas marzy o świecie zasobnym, szczęśliwym, sprawiedliwym, przesyconym wartościami. Ta nadzieja pojawia się wśród ludzi po czasach pandemii, wybuchu wojny w Ukrainie, a ostatnio w związku z wydarzeniami w Izraelu. Społeczeństwa naznaczone lękiem o przyszłość skupiają się na teraźniejszości, bo ta jest realna, a pozwala na realizację krótkotrwałych działań. Taki sposób myślenia nie jest dobry na dłuższym dystansie, ponieważ ludzie lubią marzyć, a jak marzenia stają się rzeczywistością, to mamy do czynienia ze szczęściem. Wielu myślicieli i filozofów próbowało odnaleźć ten swoisty kamień filozoficzny natury państwa. Państwo to forma organizacji społeczeństwa, w której uwzględnić należy rządzących i rządzonych. Z racji braku idealnych rozwiązań trzeba stworzyć instytucje i aparat przymusu, które pozwolą na realizację i ewentualną kontrolę wzajemnych relacji między wspomnianymi rządzonymi i rządzącymi. W państwie trzeba ułożyć wiele elementów, które powinny do siebie pasować. Najlepiej, gdy będą dalekie od skrajności. I najlepszym byłby tu arystotelesowski złoty środek. Platon i Arystoteles uznawali demokrację za ułomną. Ale nie tylko ją, bo swoje minusy zauważali w monarchii, oligarchii i innych. Jednak uważali, że demokracja jest jedyną, która oddaje ideę państwa, którego istotą ma być równość. Demokracja stanowi czyste podłoże, na którym można wybudować idealny ustrój. Oni nie znali komunizmu, faszyzmu czy nazizmu. A to one pokazały nam, że ewolucja ustrojów musi zatrzymać się na demokracji. Nie ma innego wyjścia. Praca nad idealnym państwem musi być nieustanna i też niepozbawiona błędów, bo te pozwalają wyciągać wnioski. Dajmy na to podsycanie nienawiści, mówienie o lepszym narodzie od innych, a pedagogika dumy nie może przynieść nic dobrego. To znamy już z historii. Skończyło się eksterminacją w postaci Holokaustu, totalitaryzmem i szybkim upadkiem państwa. Wrócę do tego, co dla mnie w państwie jest ważne. W żadnym programie tego nie znajdę, bo zdaje się, to coś jest znane wszystkim, ale w swej oczywistości pomijane. A może po prostu każdy i każda z nas inaczej rozumie to, co jest ważne. A istotą jest tu kompromis, szukanie elementów wspólnych, które prowadzą do zawarcia umowy społecznej, którą to proponował już Tomasz Hobbes czy Jean-Jacques Rousseau.
Dziś mam wrażenie, że w tak zmieniającym się świecie trzeba potwierdzać tę umowę społeczną, która wyrażona jest w postaci konstytucji. I to raczej rządzący są zobowiązani do szczególnej troski o jej przestrzeganie, ponieważ składają taką przysięgę, obejmując stanowiska i funkcje w państwie. W tym kontekście, patrząc szerzej, to rządzący zobowiązani są o dbałość o ten skomplikowany twór, który nazywa się społeczeństwem. Państwo to dobro wspólne i tak należy je traktować. Za dobro wspólne każdy obywatel i obywatelka są odpowiedzialni. Dopóki nie będziemy mieć poczucia własności materialnej i niematerialnej związanej ze wszystkim, w czym wyraża się państwo, zapomnieć możemy o harmonijnym rozwoju. Wiele zadań ma do zrealizowania to państwo, ale tym pierwszym, które pozwoli je zauważyć i zadbać o nie, jest edukacja. Gdy zaczniemy od dobrej, kompleksowej i przemyślanej edukacji, możemy mieć nadzieję, że po jakimś czasie będziemy zbierać jej owoce. Oczywiście nie jesteśmy w stanie dziś zacząć wszystkiego od nowa, a znana nam wersja oddzielenia grubą kreską minionych czasów Polski Ludowej nie sprawdziła się. Nie przepracowaliśmy w debatach publicznych tego, co społeczeństwo spotkało w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Zapatrzeni w przyszłość nie daliśmy sobie szans na pojednanie i wybaczenie, czyli domknięcie drzwi. Dlatego dziś tak łatwo idzie nam dzielenie się, kto po której stronie i ważne, aby był po tej właściwej. Podziały nie budują, ale w długim czasie rujnują. Mówiąc o dobrej edukacji, mam ją na myśli w ujęciu całościowym, z uwzględnieniem edukacji obywatelskiej, która dziś jest nauczana podczas lekcji wiedzy o społeczeństwie. Od wielu lat młodzi ludzie pozbawieni są kompleksowej edukacji obywatelskiej. Dlaczego? Otóż od mniej więcej dwóch lat cała populacja edukowana jest w tym zakresie, gdy trafia do klasy ósmej. Wtedy to młodzież trzynasto- i czternastoletnia, w zależności od tego, kiedy rozpoczęła edukację, dowiaduje się o pierwszych istotnych, na swoim poziomie oczywiście zgodnie z podstawą programową, informacjach o tym, jak funkcjonuje państwo. I co do zasady to jest dobry początek, na którym dla znacznej części z nich ta edukacja się kończy. Średnio cztery piąte tej populacji z wiedzą obywatelską już nie będzie miała więcej do czynienia. Dlaczego? Ponieważ ci uczniowie w zamian za kompleksową, choć w pigułce wiedzę o społeczeństwie, państwie, prawie i stosunkach międzynarodowych, otrzymali w zamian historię i teraźniejszość. A ten przedmiot w praktyce pozbawiony jest treści istotnych z punktu widzenia świadomego obywatela współczesnego państwa. Natomiast daje pakiet edukacji patriotycznej.
Należy postawić sobie pytanie, kogo rządzący chcą widzieć w postaci rządzonych? Czy społeczeństwo ma mieć wiedzę i narzędzia do mechanizmów sprawowania władzy, do jej kontrolowania i wreszcie do wypowiedzenia jej posłuszeństwa, gdy ta jej nadużywa, łamiąc zasady umowy społecznej? Czy chodzi o społeczeństwo podatne na manipulacje i propagandę, ale pełne sloganów o dumie, wielkości państwa i władzy, które stoi na jego czele? Moim marzeniem jest wykształcenie świadomych swych wolności, praw i obowiązków obywateli i obywatelek, które swój patriotyzm właśnie na nich będą budować. Nie chodzi o wychowanie młodych ludzi w duchu wyższości i fałszywej dumy, bo te prowadzą do nienawiści i wrogości, a to już wiemy, do jakich konsekwencji prowadzić może. Może zadajesz sobie pytanie, jak to marzenie wprowadzić w życie? Mam kilka rozwiązań. Jedno z nich wiąże się z rewizją konkordatu. A w jakim zakresie? Niech to będzie Twoje zadanie do wykonania. Poszukaj tekstu umowy ze Stolicą Apostolską a Rzeczpospolitą Polską z dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Ma tylko jedenaście stron. I spróbuj odpowiedzieć, co należałoby zrobić, aby zyskać wolne godziny na edukację obywatelską. Spróbuj rozważyć, czy zajęcia, o których mówię, nie wprost oczywiście, można zamknąć w ramach przedmiotu, stosować powszechnie przyjęte zasady oceniania. Myślę, że postawienie na edukację, która nie powinna być polem doświadczalnym dla polityków, którzy najczęściej w najmniej wyważony i przemyślany sposób wprowadzają zmiany na żywym organizmie, najbardziej wrażliwym ze względu na wiek osób, które z niego korzystają. A szkoła w procesie socjalizacji odgrywa istotną rolę, jak nie najważniejszą. Uczniowie i uczennice często spędzają w niej osiem do dziewięciu godzin na dobę. Szkoła jest tuż za rodziną w kręgach środowiskowego wpływu, więc czy możemy tak traktować jej podopiecznych z brakiem umiaru i rozsądku? Brak edukacji obywatelskiej to przeszkoda w budowaniu nowoczesnego społeczeństwa. Droga osobo słuchająca. Następny odcinek podcastu będę przygotowywać w nowej, powyborczej rzeczywistości. Niezależnie od tego, kto wygra wybory, na pewno będzie inaczej. Ale już dziś zapraszam Cię do wysłuchania następnego odcinka, w którym opowiem o teorii państwa, czyli o jego elementach i cechach, od tego, jak budować państwo.